Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota, kartę dnia na 14 października 2022 dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i tradycyjnie losuję kartę na dzień dzisiejszy. 10 pentakli. Dziś należy uwierzyć, że zasługujemy na coś lepszego. Jeżeli porzucisz swoje kompleksy, to dostrzeżesz swoją wartość i zaczniesz się uśmiechać. Ten uśmiech będzie spod serca i to może Cię bardzo zaskoczyć. Dziś możemy wybrać się na spotkanie towarzyskie czy rodzinne. Media społecznościowe będą dla nas bardzo korzystne. To jest dobry dzień na transakcje finansowe. Poprawi się sytuacja finansowa. Odzyskamy stabilność finansową i taką duchową. Z miłością to już gorzej, bo tak naprawdę nie chodzi o miłość, tylko o spodziewane korzyści materialne. I to jest smutne. Słowo na koniec? W punkt. Karty anielskie. Boska namiętność. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.